Rozdział trzeci. Ogłoszenie w gazecie, kapitan Kutra, pechowy ubot, pojawia się pułkownik Sztuker, w konwoju z Wilhelmem Gustloffem, uszkodzenie Hanzy, tajemnice profesora Portera, niemieckie badania nad bronią podwodną. Olbrzym prowadził mnie wzdłuż prawej burty kutra. Minęliśmy nieczynne gniazdo karabinów maszynowych i za specjalnym metalowym rękawem skręciliśmy do wejścia do sterówki. To przeróbka amerykańskiego kutra torpedowego z drugiej wojny światowej, tłumaczył mi olbrzym. Dziennikarz niewiele zmienił się od czasu, gdy go ostatnio widziałem. Zauważyłem, że wciąż lekko kulał po tym, jak go pogryzły psy bandziorów nasłanych przez Baturę. Zamontowano tu nowe, lepsze silniki, nowoczesne systemy nawigacyjne i parę innych bajerów. Sterówka była urządzona tak wygodnie, jak mostek kapitański najnowocześniejszych lotniskowców. Sternik, wysoki, szczupły młodzieniec w okularach, siedział w wygodnym fotelu, mając przed sobą podświetloną konsolę. Z tego jednego miejsca mógł sprawdzić każdy element kutra. Obok niego na wygodnej sofie siedział, popijając whisky, staruszek. Podobieństwo obu mężczyzn było bardzo widoczne. To Werner i Johann Kliffowie, olbrzym przedstawił gospodarzy. Jak pan widzi, to dziadek i wnuczek. Werner, staruszek mocno uścisnął mi dłoń. Tomasz, odwzajemniłem uścisk. Cześć, zawołał Johann, nie odrywając się od sterowania. Werner chce nam opowiedzieć ciekawą historię związaną z Wilhelmem Gustloffem, powiedział olbrzym. To może pana zainteresować. Tym bardziej, że ktoś organizuje wyprawę na ten wrak, wtrącił się Johann. W niemieckim periodyku dla płetwonurków czytałem ogłoszenie. Gdy się zgłosiłem, powiedziano mi, że już zamknięto listę. Zdziwiłem się, bo anons był bardzo enigmatyczny, a zadzwoniłem w dniu ukazania się pisma. Czyli ktoś po prostu nie chciał ludzi, domyśliłem się. Wiem, że mister Sebedian ma zamiar wysłać nurków na wrak, ale po co ogłaszałby się? Może to był dowcip, zaśmiał się Johann. Chciał sprawdzić, jaki będzie popyt. Szum w środowisku zrobił się niemały. W czasie tej rozmowy wypłynęliśmy wzdłuż Westerplatte i falochronu wschodniego na pełne morze. Johann powiadomił przez radio oddział Morskiej Straży Granicznej, że kuter popłynie na południowy wschód i wpłynie na Wisłę Martwą. Po co to wszystko, zdziwiłem się. Prowadzi tam krótsza droga. Nie mogliśmy porozmawiać bez wypływania na morze? Posłucha pan dziadka, to zrozumie pan, ile warte są jego informacje, mruknął Johann. Zamieniam się w słuch, oznajmiłem, siadając na sofie. Olbrzym nalał mnie i sobie soku i wyjął notes. Werner chwilę milczał, patrząc na wody Zatoki Gdańskiej.
Jestem byłym marynarzem U-Bootwaffe, zaczął opowieść Werner Cliff. Zakończyłem służbę w Kriegsmarine jako porucznik, specjalista uzbrojenia podwodnego. Wiem, że moja rola w czasie wojny może się panu nie podobać, ale cóż, pragnę panu opowiedzieć nieznaną historię okrętu podwodnego U dwadzieścia trzy trzydzieści jeden, należącego do typu dwudziestego trzeciego. To był pierwszy okręt, którym dowodziłem. Dowództwo nad nim objąłem jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Gdyni. W październiku przy kei gdyńskiego portu stoczniowego czekało na mnie dwunastu marynarzy i jeden oficer, mój zastępca. To był młody adept Gdyńskiej Szkoły Okrętów Podwodnych. Był typowym niemieckim nordykiem, wysokim blondynem o niebieskich oczach. Nazywał się Hans Kloszke. Nasz okręt jest gotowy do rejsu, zameldował, stając na baczność. Sprawdziłeś wszystko? Zapytałem go, patrząc w stronę spokojnego tego dnia morza. Wierzy pan w przesądy? Zdziwił się Kloszke. Każdy marynarz jest choć trochę przesądny, mruknąłem. Każdy statek, okręt, szalupa, jacht, będące dziełem rąk ludzkich, mają duszę. Jak mam oddać swe życie łajbie, która już raz zatonęła? Miałem na myśli próby stoczniowe. Okręt zabrał w Gdyni świeżą załogę i z nieznanych przyczyn zatonął w pobliżu Półwyspu Helskiego. W katastrofie zginęło piętnastu marynarzy. Okręt wydobyto i odholowano do Gdyni, gdzie go przywrócono do służby. Dodam, że bardzo specyficznej. Nasze misje miały być bardziej niż tajne. Dlatego jako pierwszego oficera dostałem młodego aktywistę Hitlerjugend, świeżo upieczony produkt fabryki wojennych oficerów. Resztę załogi stanowili doskonali i doświadczeni marynarze, weterani rejsów atlantyckich. Ja za to zdobyłem trochę inne doświadczenie. Razem z pierwszym oficerem i bosmanem Awizem zrobiliśmy przegląd jednostki. Okręt miał trzydzieści cztery metry długości, trzy metry szerokości i wysokość całkowitą prawie ośmiu metrów. Mógł zejść na głębokość do osiemdziesięciu metrów, chociaż wyliczono, że niszcząca dla niego to sto sześćdziesiąt metrów. Trochę martwiło mnie nasze uzbrojenie. Mogliśmy zabrać jedynie dwie torpedy, czyli pozwalało nam to na oddanie tylko jednej salwy z dwóch wyrzutni. Naszym atutem była jednak prędkość. Zamiast zwykłego sześciocylindrowego diesla mieliśmy silnik cieplny konstrukcji Waltera. Paliwem był nadtlenek wodoru zwany aurolem. W czasie prób jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku okręt z takim napędem gnał pod wodą z prędkością dwudziestu ośmiu węzłów, gdy normalnie okręty mogły płynąć około dziesięciu węzłów. Dwie godziny później, już na pełnym morzu, otworzyłem kopertę z rozkazem bojowym. Zdziwiłem się, ale później przyzwyczaiłem się.
W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku znowu znalazłem się w Gdyni. Musimy czekać na rozkazy, powiedział Kloszkę, wracając na okręt z dowództwa marynarki. Czekaliśmy, obserwując masę uchodźców uciekających przed ofensywą Rosjan. Niecałe dwieście metrów od nas stał Wilhelm Gustloff, kiedyś piękny liniowiec, zamieniony w czasie wojny na hulk mieszkalny szkoły podwodniaków. Działy się tam dantejskie sceny. Ludzie za wszelką cenę chcieli dostać się na pokład statku odpływającego do Niemiec. Widziałem także, jak w nocy pod rufę liniowca podjechał konwój ciężarówek. Dowodził nim jakiś oficer ubrany jak strzelec górski. Około trzydziestu skrzyń o nietypowych wymiarach załadowano do rufowej ładowni. Musiały być one bardzo lekkie, bo załadunek trwał bardzo krótko. Potem oficer dowodzący konwojem podszedł do trapu naszego okrętu. Niósł plecak i ogromny worek marynarski. Pułkownik Sztuker przedstawił się. Będziecie płynąć tam, dokąd wam każę. Popłyniemy tam, gdzie każe nam płynąć dowództwo Kriegsmarine, odpowiedziałem. Nie znosiłem zarozumialstwa części wysokich rangą oficerów. Sztuker bez słowa wyjął pismo podpisane przez komandora porucznika Wiktora Schutzego, byłego dowódcy okrętów podwodnych, a ówcześnie komendanta Gdyni i szefa ewakuacji morskiej z Prus Wschodnich i Zachodnich. W rozkazie nasz okręt został oddany do dyspozycji Sztukera. Co nam pan rozkaże, pułkowniku? Zapytałem go. Płyniemy za Wilhelmem Gustloffem, powiedział. Mógł pan płynąć na pokładzie liniowca, zapewne w całkiem komfortowych warunkach, zauważyłem. Nie lubię tłoku, odrzekł, patrząc na mnie zimno. Wydałem rozkazy przygotowania naszego okrętu do wyjścia w morze. Stałem na kiosku i patrzyłem na liniowiec. Nasz radiooperator nawiązał kontakt z radiowcem z Wilhelma Gustloffa i uprzedził dowództwo konwoju, że płyniemy za nimi. Odpłynięcie kilka razy przekładano, aż wreszcie trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w południe ryk syren okrętowych oznajmił, że Wilhelm Gustloff, Hansa, także transportowiec i dwa śmieszne okręciki eskorty wypływają z portu. Wypływając za redę portu, poczuliśmy silne porywy wiatru, a świat wokół wirował w śnieżycy. Powoli płynęliśmy w kierunku Helu. Na wysokości końca półwyspu oba liniowce stanęły. Czekały na eskortowce, które tankowały paliwo na Oksywiu. Nagle Hansa zawróciła w stronę Gdyni, a potem zaczęła robić koła. Było już ciemno, tuż przed osiemnastą. Obok mnie w kiosku, mimo strasznych przechyłów, stał Sztuker. Co się stało? Zapytał, patrząc na ciemny kształt Hanzy. Mają zablokowany ster i robią ogromne koło, tłumaczyłem. Zaraz uderzą we wrak pancernika Schleswig-Holstein. Niemożliwe, rzucił Sztuker i błyskawicznie zniknął w kabinie radiowej. Nie reagowałem na jego zachowanie. Przyłączył się do mnie Bosman Awize. Dziwny ten Sztuker, powiedział Bosman, zapalając papierosa. Czemu? Pytał mnie, czy potrafię sam poprowadzić okręt bez pana i Kloszkego.
Namawiał cię do buntu? Proponował spółkę. Jaką? Bardzo dziwną, a wypłatę mieliby nam dać Amerykanie. Za co? Za człowieka. Zaraz Sztuker przyniesie depeszę z Gdyni z rozkazem, żebyśmy zabrali jednego człowieka i niewielki ładunek z Hanzy. Skąd wiesz? Wszedłem do tej spółki. Teoretycznie, Bosman zaśmiał się. Nie lubię takich facetów. Rzeczywiście, Sztuker pojawił się z radiogramem z Gdyni. Zabieramy z uszkodzonej Hanzy profesora Portera, oznajmił. Natychmiast przez radio skontaktowaliśmy się z Hanzą, która zatrzymała się w oczekiwaniu na holowniki. Podpłynęliśmy do statku od zawietrznej. Po chwili spuszczono drabinkę sznurową. Sztuker zabrał ze sobą szmajsera i wspiął się na pokład liniowca. Z awizem czekaliśmy w kiosku. Obaj mieliśmy w kieszeniach lugery. Jakiś pasażer próbował wejść na drabinkę, żeby za wszelką cenę dostać się do Niemiec. Zatrzymali go marynarze z Hanzy. Po kwadransie zszedł do nas ów profesor, a na linię spuszczono jego dwie ogromne walizki. Awize odciął bagaże i rzucił je w głąb naszego okrętu. Popchnąłem profesora, żeby zbiegł do wnętrza naszego okrętu. Nim Sztuker zdążył do nas zejść, zamknęliśmy właz i rozpoczęliśmy zanurzanie. Po dwudziestu sekundach nie było po nas śladu. Zdumiony porter patrzył na nas z szeroko otwartymi oczami. Gdzie jest Sztuker? Zapytał Kloszkę. Został na Hanzie, odpowiedziałem. Musimy po niego wrócić. Kloszkę wyjął pistolet i skierował lufę w moją pierś. Siedzący za Kloszkiem podoficer prowadzący nasłuch podwodny, nie zdejmując nawet słuchawek, sięgnął pod swój stolik po ciężki klucz. Sztuker uprzedził mnie, że możecie próbować porwać profesora. W tym momencie podoficer uderzył pierwszego oficera w głowę. Awize związał go i razem z marynarzem wyniósł do pierwszego przedziału. Postanowiłem obejrzeć bagaże Sztukera. Było tam radio produkcji rosyjskiej i jakieś szyfry, a także sto tysięcy dolarów amerykańskich i kilka sztabek złota. Awize gwizdnął, patrząc na to znalezisko. Wziąłem walizki profesora i otworzyłem je. W środku była masa papierzysk, szkiców, wyliczeń i planów. Panowie, to tajne, sapał porter. Czemu to coś i pan jest takie cenne? Zapytałem. Gustloff płynie sam, krzyknął radiotelegrafista. Mieliśmy ciekawe urządzenie. Oprócz tradycyjnych chrap, peryskopu, zwykłej anteny i radaru, mieliśmy także antenę teleskopową do wysokości trzydziestu metrów. Dzięki temu mogliśmy prowadzić nasłuch, będąc nawet w zanurzeniu. Płyniemy za nimi, zdecydowałem. Dwie godziny później marynarz przy szumonamierniku ożywił się. Mamy dwóch ruskich w okolicy, podwodniacy, meldował. Radiotelegrafista nadał meldunek do konwoju i Gdyni. Jeden się oddala na północny zachód, drugi wali prosto na nas. Zwrot piętnaście stopni w prawo, rozkazałem. Rusek dwie mile od nas odpalił dwie torpedy.
Skąd mają dane o nas? Zdziwiłem się. Wtedy wszyscy poczuliśmy delikatny deszczyk uderzający o kadłub okrętu. Samolot z sonarem, Avize powiedział na głos to, o czym wszyscy, o czym wszyscy myśleliśmy. Czyj? Ruski? Oni takich nie mają. Do tego latający w taką pogodę? Pytałem. Kapitanie, torpedy, przypomniał mi Avize. Jasne. Zwrot prawo na burt, mówiłem. Cała naprzód. Czekaliśmy minutę, aż usłyszeliśmy odległy wybuch torped, daleko za naszą rufą. Torpeda gotowa? Zapytałem bosmana. Od dwóch minut, zameldował Avize. Zawróciliśmy pełną parą w kierunku napastnika. On szedł w naszym kierunku zygzakiem. Mamy go w zasięgu, zamruczał Avize. Odpalić! Krzyknąłem. Usłyszeliśmy świst i nasza torpeda, eksperymentalne dzieło niemieckich naukowców, skierowała się do celu. Ta maszynka miała własny szumonamiernik i stery kierowane żyrokompasem, jak w V dwa. Torpeda sama odnajdywała źródło dźwięku i płynęła w jego kierunku. Po kilkunastu sekundach głębie rozdarł odgłos straszliwego wybuchu. Lekko zatrzęsło naszym okrętem. Może to was zdziwi, ale żaden z nas nie cieszył się z tego trafienia. Co prawda była to otwarta walka w morzu, ale marynarze, których zabiliśmy, byli tacy sami jak my. Po prostu wykonywali rozkazy. Co teraz? Zapytał Avize. Kontynuujemy rejs i płyniemy za Gustloffem, odpowiedziałem. Godzinę przeglądałem papiery profesora Portera. Naukowiec patrzył na mnie ponuro. Wie pan, profesorze, że mieli pana kupić Amerykanie? Mówiłem, zapoznając się ze szkicami. Na mój gust jest pan wiele wart. Wszyscy wiemy, że wojna się kończy i tylko cud może nas uratować. Pan wymyślił tę cudowną broń, ale dla Niemiec już chyba za późno. To pozwoli nowym Niemcom stanąć po właściwej stronie w walce z bolszewizmem, odezwał się Porter. W jego oczach ujrzałem ogniki znamionujące bliskie szaleństwo profesora. Sztuker to panu powiedział? Tak. Smutno pokiwałem głową. To już naprawdę koniec. Szczury uciekają z tonącego okrętu, mruknął Avize. O czym panowie mówią? Dziwił się Porter. Prowadzimy wojnę totalną, tłumaczyłem mu jak dziecku. Zwycięzcy wezmą z naszego kraju co zechcą i nic nas nie uratuje. Nawet te pańskie szpargały. Mamy Gustloffa po lewej burcie, usłyszałem meldunek. Za nim od brzegu coś jest. Co? Krzyknąłem. Drugi Iwan. Odgłos ich silników rozpoznam nawet we śnie. To typ Staliniec. Płyniemy na niego. Jest na dobrej pozycji strzeleckiej, zawołał Avize pochylony nad stołem z mapami i wyznaczonymi kursami statków. Przyczaił się od strony brzegu. Co prawda nie ma dokąd uciekać, ale też nikt nie spodziewa się ataku z tamtej strony. W tej chwili pomyślałem o losie tysięcy ludzi, cywilów, żołnierzy, rannych na pokładzie Wilhelma Gustloffa.
Posłał pierwszą torpedę. Uprzedźcie Gustloffa, rozkazałem. Poszła druga i trzecia. Marynarz ze złością zdjął słuchawki. Po wszystkim, stwierdził. Była godzina dwudziesta pierwsza zero sześć, gdy usłyszeliśmy głuche uderzenie, a w odstępach dziesięciu i piętnastu sekund kolejne dwa. Nie mogliśmy ratować rozbitków, bo nie mieliśmy ich gdzie umieścić. Nadaliśmy meldunek do Gdyni i popłynęliśmy na zachód, do Kilonii. Tam wysadziliśmy Portera i do końca wojny wykonywaliśmy rejsy takie jak dotychczas. Zaopatrywaliśmy inne okręty, ewakuowaliśmy ludzi z Helu. W chwili ustania działań wojennych zatopiliśmy nasz okręt na pewnej głębinie w pobliżu szwedzkiego wybrzeża. W Szwecji byliśmy internowani, a potem przewieziono nas do amerykańskiej strefy okupacyjnej. Chwilę milczałem rozczarowany. Opowieść Wernera była ciekawa, ale nie dawała mi żadnych nowych informacji, oprócz tego, że nasz stary znajomy Sztuker znowu pojawił się i zniknął jak duch. Werner zauważył moje rozczarowanie. Panie Tomaszu, uspokajająco uniósł dłoń. Poznał pan tło bardzo ciekawej historii. Teraz wyjaśnię panu kilka rzeczy. A może pan chce o coś zapytać? Czy Amerykanie pytali pana o to, co pan widział w papierach Portera? Pytał olbrzym. Bystry chłopak, pochwalił go Werner. Pewnie, że to oni nas ściągnęli ze Szwecji. Szukali Sztukera i Portera. Według C I A Sztuker przeszedł do Rosjan, a Porter zginął w czasie alianckiego nalotu na Berlin. Papiery Portera zniknęły? Domyślił się olbrzym. I to pewnie ze Sztukerem, dodałem. Werner tylko uśmiechał się i kiwał radośnie głową. Panowie, co wiecie o współczesnej broni podwodnej? Zapytał. Milczałem, nie wiedząc, o co chodzi Wernerowi. Każdy inteligentny człowiek wiedział, że teraz okręty podwodne służą głównie do przenoszenia rakiet z głowicami jądrowymi. Sugeruje pan, że Porter zaprojektował rakietowy okręt podwodny? Olbrzym jakby czytał w moich myślach. To chyba wówczas był pomysł niemożliwy do zrealizowania. Myli się pan, Werner pokręcił głową. To były bardzo poważne badania. Od początku wojny brałem udział przy badaniach związanych z niekonwencjonalnym uzbrojeniem ubotów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku doktor Ernst Steinhoff, szef jednej z komórek badawczych w ośrodku w Peenemünde, zaproponował swojemu bratu Friedrichowi Steinhoffowi, kapitanowi U pięćset jedenaście, przeprowadzenie prób na jego okręcie. Friedrich, wspaniały oficer, z którym wtedy pracowałem, dowodził dużym okrętem podwodnym typu I X B. Panowie wiedzą, nad czym pracowano w Peenemünde? Nad rakietami taktycznymi A cztery, szerzej znanymi jako V dwa, odpowiedział olbrzym. Polacy pomagali zdobyć części tych rakiet dla wywiadu alianckiego, a polscy komandosi walczący na zachodzie pomagali namierzyć wyrzutnie V jeden we Francji.
Proszę mi powiedzieć, czego Polacy nie robili, roześmiał się Werner. Mówię to z całym szacunkiem. Czasami świat nie docenia waszej zdolności do improwizacji i skutecznego działania w sytuacji największego zagrożenia. Ale wróćmy do tych rakiet. Ćwiczyliśmy nie wystrzeliwanie V dwa, a mniejszych pocisków kalibru trzydzieści centymetrów, długości stu dwudziestu sześciu centymetrów, o masie głowicy bojowej czterdzieści pięć kilogramów i zasięgu pięciu kilometrów. Wehrmacht stosował je już podczas walk na froncie wschodnim. Pomysł takich ataków przeprowadzanych przez okręty podwodne zachwycił dowództwo Kriegsmarine. Pierwsze próby przeprowadzono w maju koło wyspy Greifswalder Aje w pobliżu poligonu Peenemünde. A jak rozwiązano problem wystrzeliwania takich pocisków? Zapytałem. Chyba silniki rakietowe nie mogły działać pod wodą. Najprostsze rozwiązanie okazało się zarazem najlepsze. Za kioskiem okrętu przyspawano standardowy stelaż używany przez wojska lądowe. Dysze silników rakietowych zasklepiono woskiem wraz z przewodem elektrycznym odpalania. Rakiety odpalano z głębokości dwóch i pół metra, a potem siedem metrów. Małe ładunki wybuchowe wyprowadzały rakiety nad powierzchnię wody, a następnie przewodem elektrycznym włączano silniki rakietowe. Miesiąc później udało się wystrzelić rakiety z głębokości dwunastu metrów. Planowano zwiększyć zasięg rakiet do dziesięciu kilometrów, nawet kosztem ciężaru głowicy bojowej. Najważniejszym okazało się to, że gęstość wody dobrze wpływała na stabilność rakiet i wylatywały one w pożądanym kierunku. U pięćset jedenaście przeniesiono do walki w bitwie o Atlantyk, a dalsze prace otrzymały kryptonim Projekt Urzel. W połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na Morzu Bałtyckim ponownie testowano rakiety, tyle że o masie stu sześćdziesięciu kilogramów. Do sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rakiety testowano w warunkach bojowych także na Morzu Czarnym. Z jakim skutkiem? Pytał Olbrzym, uważnie notując każde słowo Wernera. Nie wiem, przyznał się Werner. Słyszałem tylko, że nie były to tak dobre wyniki jak na U pięćset jedenaście, ale może dlatego, że użyto za małych okrętów podwodnych. Za to cały czas w ośrodku doświadczalnym Kriegsmarine nad jeziorem Toplitz w Austrii ze stanowiska na głębokości stu metrów wystrzeliwano rakiety napędzane paliwem stałym. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na U A, okręcie zamówionym przez marynarkę wojenną Turcji, który w chwili wybuchu wojny został przejęty przez Kriegsmarine, koło wyspy Bornholm przeprowadzano kolejne próby i wystrzelono rakiety z głębokości siedemdziesięciu metrów. Domyślam się, że po wojnie ktoś przejął całą dokumentację, wtrąciłem.
Zgadł pan, Werner klasnął w dłonie. Wszystko przechwycili Amerykanie i wykorzystali do swojego programu Regulus. A co z V dwa? Dopytywał się Olbrzym. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku doktor Bodo Lafferenz przedstawił generałowi Walterowi Donnerbergowi, szefowi Zakładu Doświadczalnego Prób Rakietowych, pomysł wystrzeliwania V dwa ze specjalnych pontonów holowanych przez U-boty. Rozumieją panowie? Można było ostrzelać Nowy Jork. Od razu przygotowano prototyp i U tysiąc sześćdziesiąt trzy przeprowadził próby na wodach Zatoki Gdańskiej. Widziałem kiedyś program w telewizji z dokumentalnymi zdjęciami ukazującymi przebieg procedury startowej V dwa, odezwał się Olbrzym. Do wystrzelenia jednej rakiety trzeba było plutonu żołnierzy i małego konwoju ciężarówek, nie mówiąc o niewiarygodnej precyzji przy wykonywaniu wszystkich czynności, żeby nie doszło do wypadku. Jak można było w takim razie wystrzelić V dwa na pełnym morzu z jakiegoś tam pontonu? Ponton przypominał długą wańkę-wstańkę, taką rosyjską zabawkę. Z wnętrza jednej babuszki wyjmuje się drugą. Miał on długość trzydziestu dwóch metrów i wyporność pięciuset metrów sześciennych. Po dotarciu na miejsce startu napełniano wodą zbiorniki balastowe i podwodna wyrzutnia przyjmowała pozycję pionową. Wtedy pompowano dziewięć ton paliwa ze zbiorników w pontonie i można było startować. Jednak co z celnością, pytałem. Przecież V dwa nie była rakietą samonaprowadzającą się. Falowanie mogło mieć fatalny wpływ na trajektorię lotu. Mogło też dojść do awarii. Do wybrzeża U S A z Niemiec jest kawał drogi. Pod wyrzutnią w pontonie zaprojektowano małą centralę diagnostyczno-sterującą, a stabilizatory miały być sterowane żyrokompasem. Do końca marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wszystko miało być gotowe, lecz ofensywa Rosjan zmusiła naukowców do ewakuacji. Po zakończeniu wojny Rosjanie przejęli trzy rozpoczęte pontony oraz dokumentację. Dzięki temu sami skonstruowali okręty uzbrojone w rakiety. A więc na starcie zimnej wojny było jeden do jednego, zaśmiał się Olbrzym. Można tak powiedzieć, przytaknął Werner. Ważne było, kto miał Portera i jego plany. Dlaczego? Zdziwił się Olbrzym. Przecież wszystko było jasne. Każda ze stron miała swoje plany. Otóż to, Werner uniósł palec wskazujący. Istnieją różne drogi rozwiązania tego samego problemu. Amerykanie zdobyli jedną, a Rosjanie drugą i każdy chciał wiedzieć, co ma przeciwnik. Teraz plany okrętów podwodnych można zdobyć z internetu, prychnął Olbrzym. Nie zgodzę się z tobą, pokręciłem głową. Chyba wiem, o co chodzi Wernerowi. Niemieckie doświadczenia z rakietami zdeterminowały kierunki rozwoju badań w U S A i w Z S R R i w ten sposób mają wpływ na obecną sytuację. Może naukowcy z obu stron doszli do tego samego punktu, ale szpiedzy zdobywają informacje i dlatego to, co mówił Werner, jest takie ważne.
Nie to, co ja mówię, lecz to, co stało się z Porterem i jego dokumentami, rzucił Werner. Profesor zginął, zauważyłem. Dokumenty razem ze Sztukerem przejęli Rosjanie, dodał Olbrzym. Może i tak. Co do tych rzeczy nie ma pewności. Głos Wernera nabierał mocy. Porter był konsultantem obu zespołów badawczych. Miał projekty okrętu rakietowego. Jednak coś jeszcze było na Wilhelmie Gustloffie. Niemcy zdecydowali, że profesor i wyniki jego badań będą płynąć na dwóch różnych statkach. Co on mógł wieść? Olbrzym wzruszył ramionami. Porter był fizykiem atomowym, rzekł Werner i zadowolony z efektu swych słów łyknął nieco whisky.